Dzień dobry, witam na kanale Projekt Dom. W dzisiejszym odcinku powiem, jakiego wielkiego błędu można uniknąć na podstawie mojego błędu, a mianowicie przygotowanie terenu, nawadnianie terenu, oświetlenie i inne ciekawostki. Zapraszam do oglądania. Robota wre, pomału. Co wam to wszystko mówi? Była działka pograbiona, wyrównana, a teraz jest znowu rozkopana. Co ja tutaj narobiłem? Zacząłem podłączać elektrozawory do zbiornika na deszczówkę i się okazało, że jest tutaj problem z elektryką, bo nie przypilnowałem na etapie kostki brukowej bardzo ważnej rzeczy. Po pierwsze, żeby wypuścić kabel do pompy w peszlu. Po drugie, żeby ten peszel był tak szeroki, żeby przeszła główka od wtyczki. Po trzecie, oświetlenie jakieś by się też przydało na ogrodzie, więc zapomniałem jeszcze o wypuszczeniu gniazdka na przyłącze lub jakiegoś kabla ziemnego zabezpieczonego w ziemi, żeby można było się do niego podłączyć. Więc teraz jest problem, żeby ten, tu odkopałem ten kabel, na szczęście udało mi się go nie przeciąć. No i tutaj już jestem na etapie betonu, więc zaraz powiem, co ciekawego wymyśliłem. Tutaj jest taki plan, żeby to porozcinać, założyć studzienkę elektrozaworową. No i mam tutaj najnowszy pomysł taki, żeby całkiem ominąć studzienkę elektrozaworową i nie rezygnować z ręcznych punktów poboru wody, tylko żeby po prostu zdublować rury w, w dziurach, czyli w jednych i tych samych otworach puścić dwie rury. Jedna będzie na ręczną studzienkę, woda ze zbiornika, a druga będzie w automacie chodziła na sterowniku, włączana według harmonogramu podlewania, bo gdybym miał tylko jedną rurę, to wtedy nie mógłbym sobie ręcznie nabrać wody, czy podlać ręcznie, czy umyć rąk, bo by się to ta cewka włączała według harmonogramu. Także takie ciekawostki, takie perypetie, cały czas coś trzeba kombinować, myśleć.
No i tak myślę, że w ten sposób zostawię. Czyli jeden punkt poboru wody, tutaj sobie go zamienię na zraszacz, bo ten zraszacz chodzi trzysta chyba dwadzieścia stopni, więc można go sobie ustawić. Więc to sobie zamienię na zraszacz. Chwilowo podłączyłem, żeby żona mogła sobie podlać trawę i kwiaty z przodu. Więc tutaj będzie mi sięgał te donice. Plus jeszcze kawałek w koło, około powiedzmy dziesięć piętnaście metrów, tak podaje instrukcja, ale liczę już dziesięć. Więc tutaj będzie mi do tego sięgał obszaru. Tak samo z drugiej strony. Tu mam z kolei otwartą dziurę, więc sobie zdubluję tutaj rury i będę miał jeden zraszacz, tak samo, żeby tutaj ogarniał donicę w tarasie. I tutaj jeszcze jakieś kwiaty, krzewy i kawałek, tak jak powiedzmy, do studzienki, plus ręczna studzienka, że mogę podłączyć wąż. Też z deszczówki wszystko. I tam tak samo po drugiej stronie też sobie zdubluję, czyli jeden zraszacz, jedna studzienka poboru wody. Tu już mam wykopane i jeszcze to, co wcześniej kopałem na jesień, to już tego mi się nie chce odkopywać i tutaj będę miał tylko jeden zraszacz. Ewentualnie mogę sobie jeszcze, jak mi się będzie chciało, zrobić jakąś przedłużkę bliżej warzywniaka i tutaj zrobić, albo puścić tam dookoła jeszcze linię kroplującą, albo jeszcze rurę i trzy powiedzmy mniejsze zraszacze, żeby tako na ogród pryskały. Więc na razie tak będziemy chyba to zostawiać. Więc póki co śpieszę się z kładzeniem siatki na kreta, wyrównywaniem ziemi, bo jak widać w całym tym bałaganie ciężko funkcjonować, wszystko się do domu nosi, ziemia się przykleja do butów, jest wszędzie, garaż jest cały brudny. Było na wcześniejszych moich filmikach widać, że tam jest masakra w garażu, wszystko się do domu nosi. Więc jak najszybciej trzeba tutaj posiać trawę, żeby się lepiej funkcjonowało w domu. Tutaj widać już borówki pomału puszczają. Gdzieś tam widziałem jakieś pąki. Tutaj już są odrosty. No, tutaj widać już małe pączki. Zaraz to wszystko sobie zleję wodą i, i działam dalej. No i jeszcze mój najnowszy pomysł, jak się przebić do budynku gospodarczego, żeby ten kabel odzyskać. To mam taki pomysł, żeby tutaj wziąć moją najnowszą wiertnicę do ogrodzenia i po prostu tutaj się przebić wiertnicą na wylot I wtedy ewentualnie albo ten kabel przeciąć, jak, bo nie chcę po nim też wiercić, albo jakoś mi się z boku go uda wyszarpać, ale prawdopodobnie go zostawię, utnę i po prostu zrobię drugi przelot i wstawię tam po prostu nowy zarobiony kabel. Także taki jest pomysł ogrodu. I przeciągnąłem sobie kabel od szopy pod chodnikiem do pompy głębinowej, do zbiornika na deszczówkę. No i teraz muszę podłączyć przedłużkę do elektrozaworów, żeby wprowadzić sterownik do szopy. No i teraz, żeby się znowu przebić przez chodnik do szopy, to muszę to rozebrać. I przy okazji jeszcze położyć ten stary kabel od pompy w peszlu. No i tak sobie wymyśliłem, że sobie rozbiorę dwie warstwy kostki. Zaczepiałem to przy pomocy zwykłej haczki. <clears throat> Rozebrałem. No i teraz myślę, żeby pod kątem się tutaj przewiercić pod y, płytkami cokołowymi. Trochę już wykułem na bruzdę na rurę. Mam teraz rurę trzydziestkę dwójkę. Tutaj schowam przewody i, i pod kątem tutaj zejdę możliwie niżej, żeby nie <clears throat> rozwiercać krawężnika, tylko żeby się tutaj wkłuć gdzieś. Jest krawężnik trzydziestka. Żeby się tutaj wkłuć pod krawężnikiem i tam pod kątem wyjść do szopy, bo tutaj gniazdko mam tuż nad podłogą, więc żeby nie wyjść na pod poziomem posadzki, jak zaczynamy robić. No i teraz sobie przejedziemy tym długim wiertłem do, do wełny, do wbijania trzpieni. Później sobie rozwiercimy takim stożkowym. Co?
Wylosowałem aksolota i patrz co wy- wylosowałem drugiego.
Pokaż. I co to jest?
Pan królik.
Ojej, dobra, trzeba rozwalać tę dziurę, żeby zrobić przepust na kabel. Już plecy nie było widać. Już? Dobra, teraz tu tam kieruj na wiertarkę.
Dobra. Czemu tak nisko?
Kabel się.
Coś się widziało? O, tata, mogę iść w krzaki?
Oka.
Coś zobaczyć, jak oni tam nam zniszczyli.
To idź. Także tyle by było z dzisiejszego filmiku. Dajcie znać w komentarzach, czy dobrze robię. Jak macie jakieś porady, to chętnie sobie poczytam. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się, zostawcie komentarz, łapka w górę. Wszystkiego dobrego.